Bartosz, gdybyś mógł opowiedzieć o tej sprawie, z którą zwróciłeś się do mnie poprzez internet.
Sprawa zaczęła się w ten sposób, że wracałem z Opola. Ja w, w okresie matur przewodniczyłem komisją maturalną w szkole, w której uczę. I w związku z tym nie, no, długi czas mnie w ciągu dnia nie bywało, akurat w tamten tydzień. No i po przybyciu do domu usłyszałem, że na nieruchomość wszedł ksiądz sobie pooglądać i tak dalej, a po dziesięciu minutach od niego weszła opieka społeczna i coś marudzili na temat warunków. No nie przejąłem się tym za bardzo, wręcz im powiedziałem, żeby zupełnie nie łączyć tych dwóch spraw ze sobą, bo tam ksiądz może sobie gdzieś tam po wiosce chodzić, a on z opieką społeczną nie ma nic y, wspólnego. No i w momencie, kiedy babcie dziewczynek, które mam u siebie, wziąłem z jej synem, żeby w Strzelcach załatwić im konto bankowe, bo jeszcze nie miała polskiego konta, otrzymała telefon, że przyjechała opieka znowu i chcą zabrać dzieci. No i
Ale chciałbym, żebyśmy uściślili. To są osoby, które są uchodźcami, tak?
tak, to są osoby z Chersonia, czyli bezpośredniej strefy działań wojennych. To są osoby, które zobaczyły już tą wojnę na własne oczy. No bo część terenów jest relatywnie spokojna jeszcze na Ukrainie, tutaj nie.
Mhm.
I to są osoby, no, które za bardzo tak naprawdę nie mają do czego wracać w tym momencie.
I ty im udzieliłeś schronienia.
Ja im udzieliłem schronienia, tak, tak.
U siebie w domu.
U mnie w domu.
Okej, dobrze, wróćmy w takim razie do tego, co się stało w twoim domu.
To, to co się stało? Jesteśmy w tych Strzelcach i przekazują mi telefon. No i ksiądz mnie informuje, że, że te osoby są ode mnie zabierane. Czyli już wiem, że ksiądz jest tam razem z nimi. No i ja twierdzę, że ja się nie zgadzam. No i te osoby się też nie zgadzają. Jeszcze tak spytałem, czy może kogoś informowali o czymś, że coś im nie, nie odpowiada i tak dalej. Wiadomo, że nikogo siłą nie będę trzymał.
Natomiast nic takiego nie miało miejsca. No i w tym momencie ksiądz, jak jemu się argumenty skończyły, przekazuje to policjantowi, który był tam na miejscu i on mówi, że warunki są złe. No to pytam, w jaki sposób są złe? No i on mówi, że nie ma ogrzewania. Ja mówię, no nie jest to prawda, bo są piece, sam je wstawiałem. Nie ma ciepłej wody. Jest boiler grzejący oraz nagrzewnica na kran, sam je zamontowałem. I w tym momencie padło coś takiego. My tu nie będziemy dyskutować, decyzja już zapadła. No to tro, tak trochę dla mnie taki szok kulturowy, no bo chyba całe przemiany demokratyczne polegały na tym, żebyśmy zaczęli ze sobą dyskutować, a nie władza dyktowała swoje warunki obywatelowi za pomocą gumowej pałki, bo tak to niestety zabrzmiało.
Mhm.
No i w tym momencie no, przerwaliśmy całą e, kwestię rejestracji konta i popędziliśmy z powrotem z tych Strzelec do miejscowości Dolna. No i tutaj na miejscu no, no, przerażone te dziewczynki zastałem. No i ekipę, która chodzi po moim domu z księdzem na czele, który się tam szarogęsi, mówi, co mu tu nie odpowiada, co mu tam nie odpowiada. No uściślając, no, czy jakiś większy porządek był? No raczej nie było, no bo nagle w domu, w którym była dotychczas jedna osoba plus zwierzęta, czyli ja,
A ile osób przyjąłeś?
przyjąłem sześć osób. To są wszystko osoby spokrewnione.
Mhm.
Najpierw jedna para przyjechała do mnie z Warszawy, z ośrodka, bo nie chcieli w takim ścisku mieszkać. Później sprowadzili swoich rodziców oraz córki, siostry. Siostra niestety została na Ukrainie, szczęśliwie we Lwowie, więc nie jest to teren objęty działaniami wojennymi. Ona teraz jest w ciąży, prawdopodobnie jak urodzi, też weźmie i przyjedzie. No i w związku z tym były działania mające na celu no, przystosowanie domu do tego, że nagle będzie więcej osób, czyli na przykład nieporządek w łazience wynikał z tego, że wstawiłem drugą muszlę i będzie budowana druga kabina. No ja siłą rzeczy sam nie będę z dwóch muszli klozetowych naraz korzystał, no plus dużo tam rzeczy jeszcze mieli w torbach rozłożone, nie po szafach i tak dalej. Ale no to wynikało z tego, że oni dopiero byli od niecałego tygodnia u mnie jako całość.
Czyli, czy, po, przepraszam, że ci przerywam, bo chciałem uściślić. Czyli nie dość, że udostępniłeś własny dom, to jeszcze chciałeś ten dom dostosować po prostu do większej ilości osób i oni tego nie zrozumieli, tak?
Tak, tak. I jeszcze powiem więcej, bo ja sobie, znaczy ja generalnie jestem, większość życia spędziłem w Opolu, zanim tutaj się do tego historycznego domu zniesionego przez, znaczy no, przebudowanego tak naprawdę z jednej izby przez mojego pradziadka wprowadziłem.
Mhm.
E, więc no, będąc z bloku, no, jakaś większa przestrzeń mi nie jest potrzebna, jeżeli chodzi o warunki mieszkalne, raczej mi chodzi o tą przestrzeń na, na zewnątrz, o kuźnię po pradziadku i tak dalej, no i o generalnie zachowanie tego, no bo ten dom by chyba no, był w o wiele gorszym stanie, gdybym od ośmiu lat nie, nie wkładał w niego mnóstwa pracy. I tak, jak już pojawiła się ta pierwsza para, to odstąpiłem im sypialnię, w której dotychczas ja urzędowałem, przeniosłem się do pokoju przechodniego, no a w tym momencie, jak całość ich przyjechała, To uznałem, że najlepiej będzie, że mam takie pomieszczenie przy kuchni. U mnie z, z grubsza służyło to no i, i osobom wcześniej jako taka graciarnia. Ja tam trzymałem drewno, śmieci do selekcjonowania i to sobie po prostu wziąłem te rzeczy, wyrzuciłem w związku z końcem już sezonu grzewczego i tak dalej. I ja się do tego, no schowek to może, że za, za mało powiedziane, no bo jednak pewien gabaryt ma, ale ja się tam przeniosłem ze swoimi gratami, żeby oni mieli te moje pokoje, no ponieważ jest ich więcej, no i po drugie są oni moimi gośćmi, więc dbam o to, żeby oni mieli lepsze warunki ode mnie.
Tak. To jest... Czy ja mam wielu znajomych i znam też wiele osób, które, które akurat znajomymi nie są, ale które pomagają właśnie uchodźcom z Ukrainy.
Mhm.
I jestem zaskoczony skalą, wielkością empatii, jaką Polacy okazują właśnie obywatelom Ukrainy, szczególnie obywatelkom z dziećmi, bo to rzadko się zdarza, żeby mężczyźni też przyjeżdżali w tym czasie, zresztą nawet jest ograniczenie.
Mhm. Mhm.
I, no, muszę powiedzieć, że jestem pełen podziwu dla takich osób jak, jak ty, tak? To jest,
Znaczy dla mnie to nie jest pierwsza sprawa. Ja prowadzę stowarzyszenie pomagające wykluczonym zawodowo od dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie aktywizowaliśmy zawodowo osoby, które miały problem na rynku pracy. To jest często związane z jakimiś niepełnosprawnościami, wyleceniem z rynku pracy, czyli na przykład ktoś się odnajdywał w czasach, dajmy na to P R L u jako budowlaniec, natomiast obecnie już nie ma tej prędkości, która pozwoli mu na otwartym rynku znaleźć taką pracę. No i dom też tak naprawdę, w, no, tak naprawdę poza mną często służył do tego, żeby kogoś tak naprawdę przechować, po prostu osoby z, z różnych innych organizacji albo akurat nie miejscowych, ale też pracownicy opieki społecznej dzwonili do mnie, czy bym kogoś przyjął. No, czyli była to już wcześniej taka trochę przechowalnia, przechowywalnia dla, dla ludzi. No ja jestem pod wrażeniem osób, które nigdy te nie, nie zajmowały się takimi tematami i nagle zaczęły, oby to trwało dobrze i oby się nie rozczarowali, no bo niestety trzeba wprost powiedzieć, że działalność społeczna z grubsza polega na tym, że ładuje się w to dużo swoich roboczogodzin, natomiast finansowo jak się wyjdzie na tym na zero, to jest dobrze.
to jest dobrze. Mhm.
To jest dobrze, tak, zero jest dobrze.
Bartosz, Bartosz, wróćmy do meritum. Co się stało z tymi ludźmi, którzy właśnie u ciebie byli?
W tym momencie ja nie chciałem za bardzo ostro do całej sprawy podchodzić, no bo kwestie okołouchodźcze, no to jest prawnie pewna nowość. Mamy tą specustawę, natomiast nie wiemy jeszcze do końca co i jak. No mamy, mieliśmy tutaj babcię, która była opiekunem faktycznym dzieci. Natomiast no, opiekun faktyczny w rozumieniu tej ustawy jest to osoba, której Tą władzę przyznał sąd opiekuńczy, bo jednemu chłopakowi w Opolu taki wniosek już formułowałem. No i inaczej jakby sytuacja by się prawdopodobnie z mojej strony rozegrała, gdyby ten tytuł babci do dzieci był mocniejszy, znaczy gdyby ich matka tu była, tak?
Mhm.
Bo najpierw próbowano zabrać ich wszystkich na zasadzie, że będą mieli lepsze warunki do ośrodka tutaj w Leśnicy. Ten sam ośrodek rano, jak byłem jeszcze w Opolu, w związku z tym, że wiedzieli, że ja się udzielam w sprawach okołouchodźczych, prosił mnie, żebym pomógł im zdobyć chemię gospodarczą, bo mają niedobory. No, no ja na przykład współpracuję z innymi organizacjami, które zbierają żywność i tak dalej. Mam samochód dostawczy, no i szkoda, żeby on taki półpusty jeździł, więc byłem gotowy pomóc, więc zwróciłem się tutaj do tych miejsc większych, które w gminie mają jakichś uchodźców, czy oni by czegoś nie potrzebowali, jeżeli na przykład podczas kursów z Opola mógłbym wziąć więcej, no to no mówię, no to nie byłoby wożenie półpustego dostawczaka, więc byłoby o tyle lepiej. No i nagle ten ośrodek stał się miejscem, w którym zapewnił im wspaniałe warunki i chcą ich wziąć wszystkie. Gdy trafili na zdecydowany opór absolutnie wszystkich z nich, e, nastąpiło powołanie się na bliżej nieokreślone przepisy kodeksu rodzinnego i opiekuńczego dotyczące warunków, w jakich można trzymać dzieci, zupełna bzdura. E, interwencja odbyła się bez jakiejkolwiek podania podstawy prawnej, czy to na papierze, czy, czy choćby ustnie, tak, no bo mglisty kodeks rodzinny i opiekuńczy, no to, to jest zbyt duża bryła, żeby się powoływać na to w ogólności, musi być konkretna podstawa. No i w tym momencie sobie właśnie wymyślili te dzieci. No skoro dzieci, no to opiekun faktyczny, czyli babcia zdecydowała, że pojedzie z nimi. Skoro ona, no to jej mąż też. Przy czym dziesięć minut po tym, jak przyjechali do Leśnicy, ee, dziadek dziewczynek zadzwonił, że on nie chce tu być, mamy przyjechać po niego. No i z, je, i z synem jego przyjechaliśmy, wzięliśmy z powrotem, więc było tak, że, że, że syn z żoną plus ten dziadek byli u mnie, natomiast przez tydzień babcia z dziewczynkami były tutaj. Dalej wszelkie sprawy typu skończenie zakładania tego konta bankowego w Strzelcach robiliśmy, wiadomo, ja tam woziliśmy. Tutaj załatwiłem, bo mam na stowarzyszenie skuter, dla którym rozwoziliśmy żywność w pewnym momencie, więc tutaj na tym skuterze ten syn tą matkę przyjeżdżał i dziewczynki odwiedzał, więc było to tak w takim trochę rozbiciu wszystko. No ale naj, najdziwniejszy wątek to jest tak naprawdę uczestnictwo w tym wszystkim księdza, bo o ile są procedury odbierania dzieci przez opiekę społeczną, przy czym przypominam, że to jest narracja, która pojawiła się dopiero jak oni powiedzieli, że oni wszyscy nie pojadą, tak? Dopiero wtedy wyszła kwestia, że w takim razie my wam dzieci weźmiemy. Natomiast no, osoba duchowna nie powinna w tym uczestniczyć, no i jednak ksiądz, który wchodzi sobie bez pytania ich, mnie, po próbie zrobienia tego pod moją nieobecność na nieruchomość, no coś jest tutaj bardzo mocno nie tak. Ja nie wiem, czy ten człowiek został przez kogoś podpuszczony, nikt z osób Miejscowych się nie przyznaje, nie było żadnej wizji lokalnej, a wiem, że takie wizje lokalne były robione przy innych sprawach, gdzie są wymagane, czyli się po prostu pyta sąsiada, tak, że co się dzieje u delikwenta, tak, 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 tak.
Tak, robi się wywiad po prostu. Mhm.
E, tutaj nic takiego nie miało miejsca, wszystko było tak zrobione bardzo partyzancko, no plus wiem, że przypadki dotyczące miejscowej ludności, kiedy były zgłaszane jakieś nieprawidłowości opiece społecznej, pozostawały bez odpowiedzi i nawet w jednym momencie skończyło się to śmiercią. Tak? Czyli tutaj pojawiła się pewna siła, żeby przedmiotowo potraktować tych Ukraińców na zasadzie jakiegoś towaru. My was bierzemy, tak? Wy nie jesteście podmiotowi, wy nam mówicie nie, ale my i tak was weźmiemy. Też rola księdza w trakcie, jak, jak się pojawił ten opór, się zmieniła, znaczy narracja dotycząca roli w ten sposób, że on został tutaj zawołany przez opiekę, no jakby pomijając fakt, że on był pierwszym, który wszedł jako ta ich forpoczta, e, ponieważ ma duży samochód i da radę ich przetransportować. No ma zwykłego suwa w tej wsi, akurat chyba pięćdziesiąt procent tej wsi ma suwy
Mówisz o Dolnej.
Odolnej, tak. Natomiast no, że dużo miejsca, powiem tak, ja te osoby zgarnąłem z powrotem jednym suwem, tak, a nie trzema samochodami, więc no to jest jakieś ad hoc wymyślane po fakcie uzasadnienie, bo myśleli, że wszystko przebiegnie pięknie, gładko i to najlepiej jeszcze pod moją nieobecność.
Ale to jest zdumiewające, ponieważ <laughs> no, konkordat nie przewiduje właśnie ingerencji przez osoby duchowne w, w sprawy społeczne.
Mm?
E, owszem, e, Kościół odgrywa dużą rolę, jeśli chodzi o, o, o pomoc osobom potrzebującym, ale właśnie tak jak mówisz, jakby wchodzenie komuś do, do domu, do mieszkania i decydowanie czy współdecydowanie o tym, kto u kogo może być.
Mm? Mm?
W przypadku uchodźców, którzy też prawdopodobnie są wyznania prawosławnego, a tutaj ksiądz jest na pewno z kościoła katolickiego, no to to, to się wydaje w ogóle no, jakaś abstrakcyjna sytuacja.
Tak, tak to. Tak, tak. Mm. Ja nadmienię, że po fakcie się dowiedziałem, że ksiądz sobie wziął parę osób na plebanię uchodźczych, natomiast yy, z jakichś powodów wziął i się ich pozbył.
Mhm. Aha.
No. Więc tutaj ten, no warto też podkreślić, bo ja, ja mówię, ja nie dotarłem do, do praźródła, znaczy nikt mi się w twarz nie przyznał, po prostu pytałem tych ludzi dookoła, czy, czy, czy to nie było z jakiegoś napuszczenia. Bo ksiądz, tak jak ja, jest rodem z Opola, no jest trochę takim proboszczem turystą, na zasadzie on nie wie, co się w tej parafii dzieje, o ile ludzie mu nie powiedzą, bo nie siedzi na miejscu. I na przykład był wielce zdziwiony, że ja tutaj mieszkam, a nie jestem z doskoku.
Czyli on dojeżdża z Opola, tak?
Tak, tak, tak. On mógłby tutaj mieszkać, ma plebanię i tak dalej. No nie chce, tak. Dostał sobie tutaj takie miejsce, no ma tutaj wpływy ciut większe niż mógłby mieć w, w no, jakby nie było dużym mieście Opolu. Natomiast no, on nie wie, co się tutaj dzieje. On był przekonany, że, że to jest jakaś chata, którą ja mam. Ja sobie mieszkam gdzieś tam też w Opolu i, i sobie tutaj umieściłem ludzi i nie wiem, chcę jakieś pieniądze na tym zrobić. Natomiast no fakt faktem jest, że nie, ja tutaj mieszkam od pięciu lat, mam oficjalnie zgłoszone tu miejsce zamieszkania, nawet brałem udział w, w komisji wyborczej.
Bartosz, tak podsumowując, czy, czy te osoby, czy ci uchodźcy są teraz wszyscy u ciebie w domu, tak?
Tak, tak, tak. Skonsultowałem sprawę z moim adwokatem, bo mimo że jestem prawnikiem, nie, nie wszystkimi tematami się zajmowałem, takimi tematami około społecznymi mniej, tam tylko kiedyś pomogłem znajomej brata przyrodniego z domu dziecka wydobyć. I on uznał, że skoro to było bez podstawy prawnej, to ja mogę ich po prostu wziąć. No i przyjechałem tutaj do ośrodka, zabraliśmy ich, są z powrotem, dziewczynki znowu mogą się huśtać przed domem, bawić z psami. Psy się też bardzo ucieszyły, bo bardzo, bardzo polubiły dziewczynki. No i są, są teraz szczęśliwi, e, garną się do pracy, ale ich usadzam, bo weekend mają sobie wziąć odpocząć, no szczególnie po tym wszystkim. No to, to, to jest tym bardziej straszne, że, że ludzie uciekają ze strefy wojennej, a coś ich takiego spotyka w demokratycznym państwie prawa. Tak? Tutaj nie, nie robimy sobie jakby dobrej renomy w tym momencie, e, jeżeli takie rzeczy się dzieją.
Mhm. Bartosz, uprzejmie dziękuję za wypowiedź. To jest e, bardzo opiniotwórcze to, co powiedziałeś, e, ponieważ e, no, większość z nas, e, która jest karmiona taką papką e, wiadomości telewizyjnych, gdzie wszystko jest przedstawiane w, w super kolorach, tak?
Mhm.
Gdzie wszystko się odbywa teoretycznie jak najlepiej, no okazuje się, że takie nie jest.
Mhm.
Jeszcze raz bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Również dziękuję bardzo.